Siema z tej strony. Siema, z tej strony Sowa, a to kolejny, to znaczy no to taki praktycznie pierwszy odcinek z Clash Royale. Dzisiaj wracam po dosyć długiej przerwie, ale kurczę, coś takie spowolnione te gobliny. Ale wracam. Ogólnie myślę, że tak do nagrywania i raczej będę nagrywał Minecrafta, więc jak ktoś chce, żebym nagrywał właśnie Minecrafta, to niech napisze w komentarzu nagrywaj Minecrafta. No i co ja mogę powiedzieć, no. Zachęcam do dania suba i lecimy. Ten właśnie jest 22:10. No więc dosyć późno, no ale se pogramy, nie? Bo właśnie mój brat mi przerwał odcinek i musiałem go od nowa robić niestety. No co ja poradzę. No nic nie mogę zrobić. No widzę tutaj muszkietery i tutaj ten Prince. Czemu on daje robi? Dziwak. Nie, proszę, nie, no nie, dobra. Ale Prince jeszcze walnie, myślę. Walnął, tak. Spoko. Na którą dajemy? Na prawo czy na lewo? No to jest pytanie. Ja bym bardziej dał jeszcze na tą lewą stronę, bo tu jeszcze się tworzą gobliny i po prostu myślę, że zbytnio te gobliny nic nie dały, no ale sobie poradzę, no. Życie. Może bym tu dał pekę. Mam trochę spowolnienie, trochę mocne takie spowolnienie. No i nie jestem zbytnio zadowolony z tego powodu, no. No dobra, zostawcie już go, zostawcie tą pekę, dajcie jej spokój. Dobra, no to ciągle tu będziemy gianty dawać, aż wreszcie się ten... Dobra. Nie, dobra, to już daję muszkietera. I Prince'a, żeby napędzał naszego gianta. Jak on da arrowsy. Dobra, może dać też to, no to spoko. I ten. I teraz jedziemy.
Okej, i no i rozwaliłem go. Co ja mogę powiedzieć? Zobaczę, jak tam questy. No dobra, jeszcze jedna tam walka to. Okej, collect. Hog Rider. No to spoko. To okej, to może być. Wszystko upgrade użyję, bo za to są levele. A są tanie upgrade'y. Nie no, spoko, Hog Rider to. Teraz trzeba się zastanowić. Mi się wydaje, że archerki jednak wypadają, bo i może bez golema spróbujmy. Archerki jeszcze zostaną może, żebym miał taką siłę, jakby taką letką siłę obronną trochę, bo już mam miniomy, znaczy gobliny i archerki po prostu. Nie wiem, co ten typ robi, no ale w ogóle on ma takie słabe levele. Dobra, to... Dobra, on naprawdę nie ogarnia tej gry. Nie no, ale kurczę! No weź mi tak nie rób, nie? Skąd ty masz tego? Się mu ze skrzyni dropnął. Nie no. Okej, to tak się... Dobra, ja mu tu wtrącam pekę. I jeszcze wtrącę Hog Ridera tutaj. I okej, no i taka armia se pójdzie. Liczę na to, że rozwali tą wieżę. Kurczę, no. Dobra, udało się. Dobry pomysł z tymi archerkami. Teraz tu cisnę pekę, to się rozpędzi. Leci takie combo. Nie no, coś nie pykło to combo.
No kurczę, zostaw mnie. Dobra, muszkieter tutaj wsadzam. 9 muszę uzbierać, ale jest szybki czas, więc raczej uzbieram. I ogólnie no już praktycznie moja wygrana. No, tak jak mówiłem. Jeszcze gramy dwie gierki i sobie skończymy już i wykonałem sobie misję Minions. Czy ja wiem? Czy ja wiem? Znaczy, no używać to tak może, no minionki nie są zbyt dobre, mi się, znaczy no, tak wnioskuję, że nie są zbyt dobre. Okej, dobra. Hog Ridera, Hog Ridera. I jeszcze tutaj wcisnę pekę zamiast tych archerek. Znaczy na Prince'a, jeju. Jaki Hog Rider, nie? Okej, tym się zbytnio nie przejmuję. Ja sobie stworzę kontrę. Kontraatak. To jest mój kontraatak. Muszkieter trochę rozwali, więc więc nawet nie pykło. <laughs> Prince'a bym może cisnął. Kogo, nie no. Nie no. Walnę tego Goblin Hata. I teraz co ty dasz tam? Okej, jakieś tam archerki grasz? No i teraz pójdzie dużo minionków, więc pójdzie dobra kontra. Ten Prince niestety raczej upadnie, ale ja już tu mam cztery te gobliny. Jeszcze tutaj pięć już, piąty. No więc tutaj naprawdę ogromna siła.
Nie no, dobrze, dobrze poszło do kontraatak. Ale jednak muszę przyznać, że kontraatak niezbyt się udał, ale tutaj już kolejną tworzę. No typo miał wyczucie, no. Miał takie szczęście miał. A ja na to jestem przygotowany, gościu. Nie, proszę nie walnij. Okej. Dobra, tu szybko kontraatak. No po co? Ty, ej. Ej, bo ja mam 3 HP. Nie, ale ten, ja chciałem i tak mu po prostu rozwalić tą wieżę, bo ja i tak bym to wygrał. Bo no po prostu bym to wygrał. No więc nie jestem zbytnio zadowolony. Goblin Barrel. Ale nie no, nie ma co oczywiście, nie? Climb Red Wall. Nie no, myślę, że tu jednak zdecydowanie do Hog Ridera. Bierzemy to. I kolejny level. Fajnie, no fajnie. Open. Gdzie? Otwórz 10 skrzynek. Oj, trochę to zajmie. Dobra, zobaczę, czy po prostu przeczekam, bo też nie ma tego Builder Hata, znaczy no tego buildinga, Goblin Hata, jakby zbyt pochopnie dawać, ale tutaj już mogę dać sobie. Okej, widzę, że tutaj takimi siłami będziesz grał. Tutaj słuszny i nawet mocny, bardzo dobry szacun. Mocny ten fireball był, ale tutaj nie tak mocny, żeby mnie pokonać. Tutaj już go jedziemy. Nie no, tak średnio bym powiedział, ale...
Okej. Okej. Jeszcze daleka droga do wygranej. Wiecie, to taki sytuacyjny w sumie, bo tak żeby się czymś obronić, nie? Taki sytuacyjny Hog Rider. Prince się bardziej opłaca. I przed nim jeszcze dać to. I teraz dać przed tym wszystkim mini pyk. Ło, ale wyrzucił mnie z rytmu. Okej, no już ma typo po wieży. Ale typo się poddaje. Chyba już, chyba już. Tak raczej już się poddał. No okej, spoko. Dobra. Ja jestem Sowa i dzisiaj się z wami żegnam. Liczę, że dacie suba i utworzę może swój własny klan, więc jak ktoś gra, to proszę mi napisać, czy utworzyć. I dołączajcie, no, dołączajcie, no. No dobra, nara.